Dzień dobry, no zaspałem trochę.
Kurwa mać, jest 19. Wrzuć tu hamowanie sprzęgłem.
Przepraszam, kiedy będzie EBR w sprzedaży?
Ogólnie to tak. Pyk pyk laserem po produktach, dajesz paragon i następny. Czaisz.
Ile średnio dostajecie donate'ów dziennie?
O czym ty pierdolisz? W ogóle co to za stream element stuna włączałeś, ja pierdolę.
No i tutaj otwierasz magazyn amunicyjny i wyjmujesz APK.
Czemu nie golda?
Bo nie jesteśmy jebanymi nubami.
Słuchaj, wiem, że jesteś tu nowy, ale zginęły nam zapasy dodatkowych racji bojowych, a na monitoringu widziałem, że ładowałeś je do Asterki. Niestety muszę to zgłosić do kierowniczki.
Niestety, ale musimy rozwiązać umowę. Nie dość, że nie wrzuciłeś snapshota na wózek widłowy, to jeszcze rozdałeś klientom świeżaki, krzycząc, że giveaway.
Aj dobra, tu spierdalam do domu. Ja tyle co tu się zarabia w miesiąc robię na jednym przedłużanym, tylko ostatnio coś nie pykło. Dobra, ruszam na Twitcha. Może skill da mi hosta, to jakoś to się rozbuja i będzie git. Ale najpierw pierdolnę sobie drzemkę.